To była katastrofa, która zaczęła się od jej niewinnego uśmiechu. Kto by pomyślał, że za tą anielską twarzą czai się demon gotowy zniszczyć dwie rodziny. Nie chciałem wierzyć własnym oczom, nie chciałem ulec pokusie, ale jej metody były bezbłędne, a ja byłem słaby.
Dziękuję za oglądanie mojego kanału. Tworzę filmy dla Twojej przyjemności. Subskrybuj, jeśli chcesz wesprzeć moje wysiłki, to dla mnie bardzo ważne. Z góry przepraszam za wszelkie błędy, dubbing jest wykonywany przez sieć neuronową. Proszę o wskazywanie błędów w komentarzach, abym mógł je poprawić.
Pojawiła się w naszym życiu nagle, jak burza. Mój syn, zawsze poważny i powściągliwy, szaleńczo zakochał się w niej, w Marii. Ale w ciągu kilku miesięcy od ich ślubu zacząłem dostrzegać jej cienie, nie tylko w naszym domu, ale i w moich myślach. Była jak kot, skradający się w ciemności, gotowy do skoku w każdej chwili. Pierwsze oznaki jej uwagi starałem się ignorować. Lekkie dotknięcia, sporadyczne spojrzenia zatrzymujące się lekko na moich ustach. Myślałem, że to tylko gra wyobraźni, wymysł mojego zmęczenia i samotności. Ale potem zaczęła zachowywać się odważniej. Pewnego dnia wróciłem do domu wcześniej niż zwykle i zastałem Maszę w kuchni w ręczniku, który ledwo zakrywał jej ciało. Wyjaśniła, że wzięła prysznic i nie miała czasu się ubrać. Jej mokre włosy i krople wody spływające po skórze jeszcze bardziej mnie zdezorientowały. Stała tak blisko, że czułem jej ciepło i zapach szamponu. Ledwo mogłem odwrócić wzrok i wycofałem się do swojego pokoju. Innym razem przyszła do mojego biura, by jej pomóc w papierkowej robocie. Usiadła naprzeciwko mnie i zaczęła przerzucać nogę nad moją nogą, a jej spódnica uniosła się, odsłaniając widok na jej uda. Jej ruchy były płynne, niczym drapieżnik czekający na odpowiedni moment do ataku. Uśmiechała się i udawała, że nie zauważa mojego zażenowania. Pewnego razu, gdy byliśmy sami w domu, poprosiła mnie, bym pomógł jej zapiąć sukienkę. Podszedłem do niej, ręce mi się trzęsły, gdy próbowałem zapiąć zamek na jej plecach. Odchyliła się lekko do tyłu, jej plecy przylegały do mojego ciała, a ja czułem jej oddech na policzku. Zamek błyskawiczny zdawał się opierać moim wysiłkom i zdałem sobie sprawę, że to część jej planu. Pamiętam, że pewnej nocy nie mogłem zasnąć i postanowiłem pójść do kuchni po szklankę wody. W kuchni zastałem moją szwagierkę stojącą przy otwartej lodówce. Była ubrana w krótką jedwabną koszulę, która ledwo zakrywała jej kształty.
Światło z lodówki oświetlało jej ciało, tworząc ekscytującą grę cieni. Odwróciła się, zauważając mnie, i uśmiechnęła się, powoli zamykając drzwi lodówki. I nie mogę spać, powiedziała miękkim, niemal szepczącym głosem. Masza zbliżyła się do mnie. Jej ręce zsunęły się po mojej klatce piersiowej i przycisnęła się do mojego ciała. Jestem taka samotna. I wyszeptała, jej usta prawie dotykały moich. Jej palce zaczęły rozpinać guziki mojej koszuli, a ja czułem, jak mój opór topnieje z każdym jej ruchem. Innym razem weszła do łazienki, gdzie brałem prysznic. Miała na sobie tylko cienki szlafrok, który natychmiast zrzuciła, pozostając przede mną zupełnie naga. Jej ciało, oświetlone delikatnym światłem, było niewyobrażalnie pociągające. Podeszła do mnie pod strumieniami wody, jej skóra dotknęła mojej, a gorąca woda zdawała się potęgować doznania. I nie mogę tego dłużej ukrywać, wyszeptała, przytulając się do mnie, a jej dłonie przesuwały się po moich ramionach, plecach, coraz niżej i niżej. Jej usta odnalazły moje i poczułem, jak moja wola w końcu się rozpływa. Pamiętam, jak pewnego dnia przyszła do naszego domu późnym popołudniem, kiedy mój syn był w pracy. Zauważyłem, że była w szczególnym nastroju. Na początku zaproponowała, że ugotuje obiad, ale wkrótce zaproponowała kieliszek wina. Założyła koronkową sukienkę, która ledwo ukrywała jej figurę. Podczas kolacji stawała się coraz bardziej rozebrana, jej ruchy stawały się coraz bardziej szczere, a spojrzenie coraz bardziej natarczywe. Kiedy wstała, by nalać wina, zobaczyłem, jak jej sukienka zsuwa się po udach, pozostawiając jedynie przelotny dotyk materiału. Innej nocy przyszła do mojej sypialni z wiadrem lodu i butelką szampana. Na początku tylko piliśmy, a rozmowa stawała się coraz bardziej jednoznaczna. Jej oczy błyszczały z podniecenia, a słowa były pełne insynuacji. Kiedy wstała i zaczęła tańczyć przede mną, jej ruchy były uwodzicielskie i kuszące. Wkrótce szampan został odstawiony na bok, a jej usta ponownie znalazły się na moich, a jej dłonie badały każdą część mojego ciała. Była też inna noc, kiedy znalazłem ją w naszym domu w całkowitej ciemności. Obudziła się na dźwięk mojego łóżka i przyszła do mnie. Miała na sobie tylko cienką bieliznę i powoli przesuwała palcami po moich włosach, szepcząc słowa pocieszenia. Jej oddech był gorący, a dotyk pewny.
Skończyliśmy w swoich ramionach i nie mogłem przestać, gdy jej dłonie i usta eksplorowały moje ciało. I wtedy nadszedł ten pamiętny dzień. Mój syn wyjechał w podróż służbową, a ona jak zwykle przyszła do mnie pod pretekstem pomocy w pracach domowych. Miała na sobie krótki szlafrok, pod którym nie było nic. Weszła do mojej sypialni, gdzie próbowałem uciec przed jej urokiem, i zaczęła zdejmować szlafrok, powoli, drażniąco. Nie mogłem już dłużej ze sobą walczyć. Jej usta odnalazły moje, jej ciało przycisnęło się do mnie, a ja zatraciłem się w wirze jej namiętności. Nasze spotkania trwały dalej. Przychodziła do mnie, gdy jej mąż był w pracy. Jej pragnienia stawały się coraz bardziej wyrafinowane. To było tak, jakby delektowała się moją słabością, każdym moim upadkiem. Za każdym razem po jej wyjściu czułem się brudny i bezwartościowy, ale nie mogłem przestać. Moja żona zauważyła zmianę w moim zachowaniu i zaczęła podejrzewać, że coś jest nie tak. Jej wątpliwości wzrosły, gdy zacząłem częściej zostawać w pracy do późna lub unikać wspólnych kolacji. Nie mogła zrozumieć, co się ze mną dzieje. Nie mogłem powiedzieć jej prawdy, wiedząc, że to zniszczyłoby naszą rodzinę. Zaczęła mnie śledzić i w pewnym momencie zaczęła podejrzewać, że mam coś do ukrycia. Pewnego dnia, gdy byłem w podróży służbowej, postanowiła sama sprawdzić, co dzieje się w domu. Przyszła do naszego domu niespodziewanie, planując zrobić mi niespodziankę. Tego dnia, gdy mój syn wyjechał w podróż służbową, zobaczyła ją wchodzącą do domu, zobaczyła przez okno, że w sypialni pali się światło. Bez wahania weszła do środka i skierowała się do sypialni. Kiedy otworzyła drzwi, jej oczy spotkały się z obrazem, którego nigdy nie chciałbym zobaczyć. Siedziałem na fotelu, a nasza szwagierka podskakiwała na mnie, zupełnie naga, mówiąc do mnie w tym momencie coś bardzo lubieżnego i prosząc, bym dał jej klapsa jak niegrzecznej dziewczynce. Moja ukochana żona, Katie, zamarła w miejscu. Jej oczy wypełniły się łzami, gdy zdała sobie sprawę, że jej najgorsze obawy się spełniły. Ogarnął ją szok i złość. Nie mogła uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Moja żona, trzęsąc się z wściekłości i bólu, spakowała swoje rzeczy i wyszła z domu. Ten moment zniszczył nie tylko nasze małżeństwo, ale także jej zaufanie do mnie i jej synowej. Mój syn wkrótce dowiedział się, co się stało i doprowadziło to do ostatecznego rozpadu ich związku. Zniszczyła dwie rodziny, a ja jej na to pozwoliłem. Winię ją za wszystko, ale wiem, że to moja słabość spowodowała tę katastrofę.
Jestem teraz sam, otoczony wspomnieniami i poczuciem winy. Mój syn mnie nienawidzi, moja była żona też mnie nienawidzi, choć nadal kocham ją ponad życie. Ale jej obraz, obraz Mary, prześladuje mnie w każdym zakątku naszego pustego domu.